I otrzyma widzowie, z tej strony Kebus. Wczorajszy odcinek był właśnie a propos tego, czy CS2 wyjdzie, czy koniec Paryża i takie tam bzdety. A dzisiaj dosłownie dostajemy tweeta od Valve. Ciekawa, ciekawa sytuacja, zaraz sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Brzmi on: What are you doing next Wednesday? Czyli co robicie w następną środę? No i w następną środę najprawdopodobniej aktualizacja. O czym, co, czego to może dotyczyć, zaraz sobie powiemy. A ja zapraszam Was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do samego depozytu 35%. Także naprawdę spore bonusiki. Zachęcam, żeby zajrzeć na stronkę, jeżeli chcecie swoje skiny wymienić. No i link do strony znajdziecie standardowo w opisie. A my przechodzimy do Twittera, chociaż teraz jest to X, także przechodzimy sobie do Xa. No i mamy tutaj CS2, oficjalny profil oczywiście, What are you doing next Wednesday? Także sprawa wygląda tak, wydaje mi się, że będzie to no, dwie opcje. Albo oficjalne wyjście CS2, albo koniec Paryża. Nie widzę innej opcji. Okej, jednak widzę inną <laughs> opcję. Jest trzecia opcja, po prostu te dwie rzeczy będą ze sobą połączone. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja już się nie mogę doczekać, aż się nahypowałem, widząc tego tweeta, bo kurde, no nie oszukujmy się, wszyscy na to czekamy, wszyscy dosłownie na to czekamy, aż to się wreszcie skończy, aż wreszcie mogli będziemy, że tak powiem, oglądać wzrosty, jeżeli chodzi o Paryż. Zobaczymy, we will see. Ale no ciekawie, ciekawie. Dobrze, że w ogóle coś takiego się stało, że cokolwiek zapowiedzieli, bo ludzie już się niepokoili. Być może obejrzeli mój film. <laughs> Nie no, wątpię, ale no fajnie, że coś takiego w ogóle zostało zapostowane. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie w komentarzu. Nie będę więcej przedłużał, no bo chyba nie mam nic więcej do dodania. Będziemy gadać, jak już to się wydarzy. No i wtedy na pewno dużo filmów po końcu Paryża, co robić, co i jak. Także uzupełniajcie swoje supply'e. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Yo!